Skuteczna resuscytacja, zasady defibrylacji to podstawy pierwszej pomocy, jakie zostały przekazane przez ratownika medycznego w trakcie specjalnego kursu. Tę cenną wiedzę zdobywały uczennice Medical School w Tarnobrzegu. Nigdy nie wiemy, kiedy będziemy świadkami wypadku lub sytuacji zagrażających ludzkiemu życiu. Dlatego ważne jest posiadanie wiedzy, którą można wykorzystać w praktyce. Najważniejsze zasady z zakresu pierwszej pomocy poznawały uczennice bezpłatnej medycznej szkoły policealnej mieszczącej się przy ulicy Moniuszki 6 w Tarnobrzegu.
Wiadomo, że w dobie rozwoju różnego rodzaju technologii takie podstawowe rzeczy jak udzielanie pierwszej pomocy jest konieczne, nie tylko ze względów prawnych, ale przede wszystkim obycia z tą pierwszą pomocą, żeby w przypadku jakiejś zaistniałej potrzeby nie stać jako ten widz, tylko uczestniczyć jakby na żywo w ratowaniu człowieka. Przede wszystkim umiejętna resuscytacja, tak, i obsługa AED.
Podstawami pierwszej pomocy z uczennicami dzielił się wykwalifikowany ratownik medyczny. Podobne kursy w tej szkole organizowane są co roku. Korzystają z nich uczestnicy kilku kierunków.
Najczęściej są to otwierane kierunki medyczne, takie jak opiekun medyczny, terapeuta zajęciowy, technik masażysta, technik sterylizacji medycznej i asystentka i higienistka stomatologiczna. Mamy wielu uczniów, także jak najbardziej zapraszamy. Nie wymagamy matury, także nie ma jakiegoś limitu wieku i zapraszamy i młodych, i starszych osób do zapisu.
Nauka w Medical School odbywa się w weekendy i trwa od roku do 2 lat. Kończy się uzyskaniem tytułu technika.